Ach, nie rozumiem dalej, dlaczego mój pani cały czas myśli, że lubię te przejażdżki. Są okropne. Ach, mój Boże, i wtedy muszę jeszcze pracować, a ona tylko se siedzi na moim grzbiecie. Ach. Wiesz, Muffin, tak naprawdę przejażdżki są super ekscytujące, no bo spójrz, ile tu dzikich zwierząt. I jesteśmy nad rzeką, jest super i po prostu nie muszę siedzieć w boksie ani wozić żadnych dzieci. Nie wiem, o czym narzekasz. Po prostu nie lubię. Mój Boże, czy to jakiś problem dla ciebie? Co? O, po prostu teraz muszę chodzić po prostu na dworze, gdzie gryzą mnie jakieś muchy latające i zamiast jeść moje siano i się relaksować w moim kocyku. <laughs> Ale czym szybciej to w sumie zrobimy, tym szybciej pójdę do domu. Świetny plan. No wiem. Dzięki, Mia, że ze mną poszłaś przetestować, czy Ficus będzie ok dla dzieci. Po prostu tyle kucyków zabieram na przejażdżki z dziećmi i co drugi nie chce wejść do wody, więc wydaje mi się, że Ficus będzie idealny, tylko jeszcze muszę przetestować Fifi i Ruby, więc to tak naprawdę mam dużo roboty, ale no jestem bardzo wdzięczna. Nie ma sprawy. Zauważyłam, że Muffin bardzo kocha ze mną chodzić na przejażdżki. Co nie, Muffin? Co w życiu zrobiłam, żeby zasłużyć na taką panią? <sighs> Jejku. Muffin, wiem, co cię bardzo ucieszy. Spójrz, pod jaką górę musimy się wspiąć. O nie, <laughs> nie. Muszę coś wymyśleć. Może pójdźmy na razie odświeżyć nasze konie w tej rzece. Bardzo ładna jest. Zanim wejdziemy na tą dużą górę. Bardzo dobry pomysł, tylko jedyne, coś, co mnie stresuje, to jest te dzikie zwierzęta, które tam są. Są bardzo stresujące. Tylko jak wilki. I ja odświeżę moją Muffin w prysznicu, jak dojdziemy do domu. Wiesz, to trochę takie zagrożenie życia w moim stylu. I jeszcze tam jakieś rzeczy pływają po prostu w wodzie. To jakieś dziwne jest. <laughs> Co to jest? To jakieś smoki. Są gigantyczne.
Mia, czy ty się czujesz okej? To tam, co widzisz, pływa w wodzie, to są kaczki gigantyczne? Jesteś pewna, że nie potrzebujesz iść zobaczyć jakiegoś doktora? Po prostu wszystko mnie gryzie tutaj i po prostu chcę iść do domu. A, teraz tym bardziej chcę iść do domu. Muffin nawet nie chce współpracować. No i planowałam, żeby ją zrzucić. Ach, mój Boże, jestem genialna. Mia, żyjesz? I jak coś, to chyba powinnaś mieć jakieś trenowanie swoim koniem. Będę okej. Chyba musimy zacząć już się spinać na tą ogromną górę. To może chwilę zająć i już się ściemnia. No okej, to najważniejsze, że nie idziemy do wody. Chyba naprawdę bym wolała iść do wody, niż się spinać na tą ogromną górę. To nie ona będzie jeszcze kogoś nosić na plecach. O mój Boże, <laughs> jestem to tak, jestem tu z fikusem. <laughs> Przepraszam, ja nie jestem głuchy. Okej, wspinajmy się na tą górę, zanim będzie późno. A, żebyś chociaż był dziewczyną, to by było trochę lepiej. Dziewczyny się już trochę bardziej rozumią. Chłopacy nie rozumieją dziewczyn. <laughs> No bo dziewczyny cały czas dramatyzują. Bez urazy. No dalej, Mia! Pospiesz się! O, Muffin! No dalej! No dalej, proszę! <laughs> Ach, muszę wszystko robić sama. Okej, Muffin. Skoro tak chcesz, to wspinajmy się na tą górę razem. Idziemy. No dalej. Na tobie już nie siedzę. I tak mi się nie chce, ale chociaż te całe kilogramy ze mnie zeszły. Boże, co ta dziewczyna je? <laughs> A, ale piękny widok. Ciekawe, gdzie jest Mia. Już minęła godzina. Mój Boże. Abyście powiedzieli, że ja jadę na kocyku. O mój Boże. Już doszłam. Jakieś zwierzę.
Mia, co ci tak długo zajęło? Nie widziałaś prognozy, że za chwilę zaczyna padać? Mój Boże, już nie czujesz tego wiatru? Ach, mój Boże, czemu zeszłaś Muffin? Bo Muffin nie chciała iść, a teraz nie wiem, gdzie jest. Pewnie gdzieś tam na dole. <laughs> Ach, czemu ja zawsze muszę iść na te przejażdżki? O mój Boże, jest mi zimno, jestem taka... Ugh, i wtedy jestem taka ble, a zazwyczaj jestem taka... Ach, o mój Boże. O mój Boże, jeszcze trochę mi zostało. Poddaję się. Muffin, już prawie doszłaś, no dalej. O, już idę. Jejku. Ugh, nie ma siły. Czemu Mia leży? Ficus, czy ty wiesz coś na ten temat? Czy kopnąłeś moją panią? To jest jedyna pani, którą mam. Nie, ona po prostu czekała na ciebie i zaczęła się opadać. No wiesz, tyle słońca tu jest. Co? O co ci chodzi, Ficus? O mój Boże, robi się zimno. Okej, chodź Mia. Idziemy. Idziemy. Mia, jesteś okej? Proszę powiedz, że jesteś okej. Ja nie mam tu szpitala. Jestem okej. Tylko trochę nie okej. <laughs> Chyba będę miała siniaka. Chodź, Muffin, wracamy do domu. Oj, człowieczku, to się mylisz. <laughs> Mój Boże, jestem taka zabawna. Po prostu chodźmy. Za chwilę na nią nie będę w ogóle czekać. Co? Muffin! Nie! Wracaj tu! Więc Muffin, jak ci minął dzień? Było paskudnie, więc najpierw musiałam nosić moją panią naokoło Pendlanów. Wtedy zaczęły mnie gryźć robale. Wtedy musiałam się wspiąć na ogromną górę. I teraz jestem sama w moim boksie i nikt nawet mnie nie czesze ani karmi. <laughs> Ale w nagrodę za to wszystko zostałam nowy kantar, więc jestem bardzo szczęśliwa. <laughs> Ale najfajniejszy kawałek było, jak zrzuciłam moją panią, ale nawet tego nie planowałam. Och, przejażdżka była po prostu najlepsza. Nie wiem, jak Muffin się nie podobało, ale ona nawet nie zepsuła mojego dnia. Było tak wspaniale. Było tyle dzikich wilków i kaczek. Ach. O, nie mogę się doczekać, kiedy będzie moja kolej, żeby iść na przejażdżkę. To brzmi tak fajnie. A muszę iść na tę przejażdżkę. Uff. <laughs> O mój Boże, przejażdżka. O mój Boże. W czasie, kiedy ty się tam po prostu. Upsi. Muffin, żyjesz? O. Oczywiście, że żyję. Aj, Muffin, nie spadaj więcej z klifu. Z klifu, Boże. Okej, jeszcze raz. Muffin! Jestem okej. Ach, czemu palec mi to otworzył, mój Boże.